Kopalnia uranu w Kletnie. Słuchajcie, miejsce zderzenia się dwóch płyt tektonicznych. One zderzyły się tutaj i wypiętrzyły. To jest ewenement w skali europejskiej. Tu mamy fluoryt, cała taka żyła fluorytu wchodzącego w zieleń. Z reguły fluoryt jest taki fioletowy, a tutaj gdzieś w pobliżu musiały być pokłady miedzi. Coś niesamowitego, słuchajcie. A tutaj pokażę wam, o, zobaczcie, jeszcze inna odmiana fluorytu, ale obok od razu mamy, co mamy? Obok mamy ametyst. A czym się różni ametyst od fluorytu? No przede wszystkim tym, że jest inna twardość. Mimo tego, że są kolorystycznie bardzo podobne, to, to jednak się różnią. Słuchajcie, a tutaj <laughs> geologiczna ściana płaczu. Tutaj przyjeżdżają studenci z okolicznych akademii górniczych, uniwersytetów, którzy mają egzamin z geologii na tej ścianie. Ściana płaczu. Uciekł.